A na starcie pojawia się Adam Suchożebrski z Wrocławia. To także jest jego pierwszy finał w życiu.
I mina ewidentnie wskazuje, że jest tego bardzo zadowolony. Dawaj banan.
<laughs> Lecimy tak z bananem ee, do góry.
Z bananem na ustach.
A, oczywiście, pomyliło mi się.
Banan niech lepiej zostanie w dole.
Dobrze, dobrze. Adam, Adam Suchożebrski był i dotarł do ostatniej przeszkody toru półfinałowego, do tej małej Mido. Wydawało się, że ją pokona. Był bardzo blisko, ale w pewnym momencie stracił siły.
O!
Brawo, Adam!
Dobrze, brawo, brawo, brawo. Na razie deska nikogo nie eliminuje. To drugi zawodnik wielkiego finału. A teraz Adaś na sprężynach.
A tę przeszkodę też już znamy z poprzednich edycji Ninja Warrior Polska. Adam Suchożebrski. Pamiętajmy, cztery minuty trzydzieści sekund. E, to jest czas, który zawodnicy mają do wykorzystania, by pokonać dziewięć przeszkód.
Hop, hop, hop. Brawo, brawo, brawo. Spokojnie, bezpiecznie. A zatem czas na kolejną przeszkodę. Tę przeszkodę również widzieliśmy we wcześniejszych finałach, a jej imię to Proca.
Nasze roczniki proce to sobie same wykonywały z patyczków i później ganialiśmy się po podwórkach.
A ładowałeś kamieniem czy kasztanem? <laughs>
Zależy w kogo.
O, to prawda. No to jedziemy z procą. Pierwszy już zaliczony.
Adam to jest taki kaskader, on skacze rowerem i to jego rekord to ponad pięć metrów.
Niewiarygodne, jak można rowerem tyle skoczyć?
No to posko- to skacze sobie też bez problemu na naszych sprężynach i absolutnie wysokości się Adam Suchożebrski nie boi.
Z taką dużą dokładnością pokonał teraz kolejną przeszkodę. Czas na krzywą ścianę.
Patrzymy na zegar, dwie minuty i trzydzieści sekund ma jeszcze do dyspozycji Adam Suchożebrski. Raz, dwa, trzy, cztery przeszkody przed nim. Krzywa ściana najpierw.
No ale już ciężki oddech, co oczywiście zrozumiałe. Krzywa ściana oczywiście tylko formalnością. Lecimy dalej.
Brawo, Adam, brawo, brawo.
Siemano! Dawaj, dawaj.
No troszkę jeszcze nie wiem, ile czasu potrzebuje zawodnik, bo jest Adam tu po raz pierwszy na, w tym miejscu, jako pierwszy nasz wojownik. Nie wiem, ile potrzebuje na pokonanie tych kolejnych przeszkód.
Spokojnie, te dwie minuty, które ma jeszcze do końca, powinny wystarczyć. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I teraz trzeba tego hydraulika poprzekładać się, aby E, wszystko się zgadzało.
Ciągle ręce zaangażowane. To jest kolejna przeszkoda, która naprawdę e, no, bardzo męczy e, górne partie ciała, górne partie mięśniowe. Adam Suchożebrski.
Brawo! A teraz przeszkoda, którą doskonale znamy, skok pająka. No i teraz ten cały, jak to się ładnie mówi, core będzie zaangażowany. Absolutnie każda partia mięśniowa, aby utrzymać się między ścianami. Bang, poszło, idealnie.
To też byli zawodnicy w historii, którzy e, spadali w tym e, tunelu. Też niektórzy mieli swoje ograniczenia, jak pamiętasz e, niegdyś e, Sebastian Kasprzyk, który miał e, problemy z ruchomością, tak, e, bioder.
Z biodrami, tak.
Szkoda, że Sebastiana już od kilku edycji nie ma na naszym torze, ale pozdrawiamy go e, serdecznie. To jest ta e, ruda główka, tak.
Ruda główka, która wychodziła w półfinale.
A tymczasem Adam Suchożebrski na ostatniej prostej, by zaliczyć pierwszy tor wielkiego finału. Jeszcze ma czasowy zapas. Tak jest, tak się dzieje. Adam Suchożebrski na szczycie.
Coś, co kiedyś było niezwykłym sukcesem naszych finalistów, teraz staje się już rutyną. Ja naprawdę gorąco wierzę, że my na stage dwa to będziemy mieli przynajmniej połowę zawodników leciutko.
Ja będę zawiedziony, jeśli tak się nie stanie.
dwudziestu czterech stawiam, że osiemnastu. Pokazał Adam Suchożebrski, że ten tor można zrobić.
Czyli jednak warto jeść banany. Dużo bananów.
Zawsze, zawsze. I dużo trenować.
Chyba bardzo dużo trenowałeś, bo dałeś niezły popis na tym torze numer jeden.
Sam jestem w szoku. Wiele elementów, których się bałem, szczególnie piąta przeszkoda. Kurczę, blaszka! <laughs>
Kurczę, Blaszka, jesteś przykładem dla wszystkich programistów, którzy siedzą za komputerem, że trzeba ruszyć ten tyłeczek i trenować. Dawaj do swoich bliskich, bo bardzo się cieszą.
Piątej przeszkody bał się Adam i to jest właśnie ta proca, ale tak mięciutko, spokojnie, bez większych problemów tę przeszkodę zaliczył, tak jak i inne pozostałe.
I bardzo szybko Adam Suchożebrski pokazał innym zawodnikom na backstage'u, jak to się robi. Spokojnie, spokojnie. Czasu jest wystarczająco dużo, żeby tutaj nie spieszyć się i pokonać pierwszy tor wielkiego finału.
Wystarczająco, tak.
A na platformie startowej melduje się jeden z czterech nowicjuszy, debiutantów w wielkim finale.
Zgadza się.
Adam Suchożebrski.
I niech żadna przeszkoda nie będzie skórką od banana.
Przyjechał tutaj też z grupą, solidną grupą wsparcia. Wszyscy oczywiście te akcenty na sobie mają. Banany są. No, leć bokiem, Adam, leć bokiem. On nie ma nic do stracenia, wszystko już wygrał.
Ta prawda, to prawda. Nieprawdopodobny, jak świetnie radzi sobie w finale. Adam Suchożebrski.
Ale tutaj Adam nie ma czasu na odpoczynek. Ten czas odlicza bezlitośnie sekundy.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Oj, oj, musi poprawić. Dobrze.
Dawaj, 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 podkręć tempo, bo już tylko czterdzieści pięć sekund, a cała aleja U F O do przejścia.
Adam leci na drugie U F O, teraz jeden swing. Oj, zmęczony jest Adam. Zmęczony, widzimy ten grymas, ale jeszcze będzie walczył.
Oj, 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 oj. Walcz, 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 walcz. Pół minuty, obawiam się o ten czas. Obawiam się o czas.
dwadzieścia pięć sekund do końca. Ostatnia przeszkoda drugiego toru wielkiego finału. A na trasie Adam Suchożebrski, siedemnaście sekund.
Ło, dawaj, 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 piętnaście sekund. Spinaj banana, Adaś.
Dawaj, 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 Adam, dziesięć sekund zostało, Adam utrzymał się.
Trzymaj, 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 trzymaj. Osiem. Niebywałe, on to zrobi, on to zrobi, tak!
pięć, cztery, tak!
Ależ sensacją jest w tej edycji Adam Suchożebrski. Sensacja!
To jest, innego słowa nie można użyć. Pierwszy raz w wielkim finale. I jest na trzecim torze wielkiego finału. Wow, Adam.
No ale spompowany jest potwornie.
Pytanie, czy on w ogóle zakładał, że będzie w tym miejscu.
Na sto procent nie. Widać to po jego całej gestykulacji i gry ciałem. On już jest szczęśliwy, on już jest spełniony.
Tak.
Wyjdzie z basenu uśmiechnięty, tylko gdzie?
Ale my wierzymy, no, wierzymy dalej. Oby wierzył tak samo Adaś. Ruszył.
Nie ma, nie masz nic, Adam, do stracenia. Dawaj! Pobaw się teraz. Zrób to już dla siebie. Daj z siebie maksa.
Naprawdę silny, silny chłopak Adam Suchożebrski. Ważny skok, trzyma!
Ależ okrzyk wydał z siebie, bo te mięśnie naprawdę płoną.
Paliły!
Nie! Już nie było z czego.
Wielkie brawa, Adam!
Brawo!
Jaki szczęśliwy, jaki szczęśliwy.
Wiedziałem, nie może być inaczej, nie może być inaczej.
No jest sensacją, jest sensacją dziewiątego sezonu. Haha. Kto by postawił parę drobniutkich złotych na Adama, że będzie na stage trzy wielkiego finału, dziś byłby milionerem.
Brawo!
O, super!
Ho! Się poprzytulamy wszyscy. No i jak ci tam było? Spodziewałeś się, że w ogóle będziesz na takim etapie?
Wiedziałem, że jeżeli dojdę tutaj, to i tak jestem zaskoczony, że udało mi się przeskoczyć to na klifach, więc ja dla siebie wygrałem.
A jak się dziadkowi podobało?
Świetnie, jestem dumny z wnuka.
Prawda? Ma werwy, widzę, że po dziadku.
Ma power.
Na bank.
Dzięki.
Gratulujemy.